Gratulacje 11 zwycięstwa. Jesteście niepokonani w drugiej edycji Master League. Gratulacje WBRAVC. Jest plan na trzecią edycję, że podzielimy prawdopodobnie ligę na dwie. W pierwszej będą walczyć topowe zespoły, a w drugiej będą słabsze zespoły, które będą walczyć o awans do wyższej. Jak myślisz, czy ten pomysł jest ok?
Dla mnie dwie ligi to powiem tak, że to jest rewelacja z tego względu, że najprawdopodobniej, jak z Czarkiem rozmawiałem, to chcą zbierać 16 zespołów, więc zrobi dwie ligi po 8 i spowoduje to, że każdy będzie o coś walczył, bo pierwsza czwórka wiadomo o mistrzostwo, <laughs> druga czwórka pierwszej ligi będzie grać o utrzymanie, pierwsza czwórka drugiej ligi będzie walczyć o awans, no a pozostali o zwycięstwa, tak? Także to jest super i to na pewno zmotywuje, mi się wydaje, zawodników już grających, żeby po prostu przychodzili na mecze i walczyli o każdy punkt. Nie mówię tego złośliwie w stosunku do innych drużyn, bo u nas też tak jest, że z frekwencją jest różnie. No i na pewno to wpłynie na ta walka, na jakość meczy i liczę na to, że przyciągnie kibiców.
Dzisiaj dodajemy element losowości. Możesz wylosować dwa pytania z sześciu, które przygotowaliśmy. Wybierz sobie cyfry od 1 do 6 i podaj dwie.
Będzie 2 i 5.
Dobrze. Drugie. Który z zawodników zwrócił twoją uwagę w tym sezonie i dlaczego?
Na pewno Maciek Noworul ze Stobiernej. On jest taką wyróżniającą postacią, bo naprawdę brakowało tego zawodnika Stobiernej. Chłopakom się łatwiej gra, no bo gość czyści deskę, robi fajne, fajne zasłony, można mu podać pod kosz, także wzrosła. Wydaje mi się, że to jest największy wzrost drużyny w stosunku do tego, jak go nie było, tak? Także to dla mnie jest taka wyróżniająca się postać.
I piąte, co chcesz powiedzieć widzom Master League, którzy przychodzą na mecze i oglądają nas na YouTubie, Instagramie, Facebooku?
Na początku chciałem ich pozdrowić, podziękować, że w ogóle przychodzą, bo mówię, jest większa frajda z gry na boisku i to się czuje, jak ktoś patrzy, czy to z trybun, czy z YouTube'a. No i tak jak powiedziałem wcześniej, no może te dwie ligi zachęcą do zwiększenia tej frekwencji, no bo mecze są o fajnej porze, jest niedziela, jest słońce, można przyjść, pooglądać, a później jeszcze skorzystać z uroków pogody. Także zapraszam na mecze.
Retrodziki niestety przegrana z liderem drugiej edycji, czyli z WBRAVC Rzeszów, ale mamy dobrą wiadomość. Planujemy w trzeciej edycji Master League podzielić ligę na dwie ligi. Jak myślisz, czy ten pomysł jest trafiony i czy byś coś podobnego zaproponował właśnie dla wyrównania szans?
Znaczy to zależy, ile się drużyn zgłosi, no bo jak w tym momencie jest drużyn 12 czy 11, 12 bodajże.
12.
No to jeszcze, to jest tak na granicy sensu, że tak powiem, bo to z każdym grać te dwa mecze, wtedy gram, jakby ilość z meczy się zwielokrotnia, gramy dwa mecze wtedy z każdą drużyną, ma to jeszcze sens. Natomiast no zobaczymy, może się gdzieś tam, nie wiem, jeden sezon, drugi sezon może się wkraść monotonia, bo to cały czas będzie stała rotacja, raczej tutaj nie będzie jakichś, nie wiem, spektakularnych form, Że nagle jedna drużyna wyskoczy w rankingu gdzieś na samą górę. Raczej układ będzie cały czas ten sam, więc...
Może być dojść do takiej sytuacji, że będą nowe drużyny, więc ilość tych drużyn będzie znacznie większa niż jest obecnie.
Tak, no ale to wyjdzie w pierwszym sezonie, gdzie one są w której tabeli, więc wydaje mi się, że jakby na przykład miało być bardzo dużo nowych drużyn, to no znowu gdzie je ułożyć? To jest... Ale to zostałem organizatorem, ciężko odpowiedzieć na to. To jest zadanie trudne dosyć.
Okej. Przygotowaliśmy dla Was 6 pytań. Możesz wybrać dwa, od 1 do 6. Które numery wybierasz?
2, 4.
Drugie. Który z zawodników zwrócił Twoją uwagę w drugiej edycji Master League i dlaczego?
Nie wiem, jakiś chłopaczek z tego, z Sokoła uderzył kolegę tak chamsko łokciem, <laughs> dlatego.
Okej. A czwarte to kogo przewidujesz w finale playoffów? Podaj dwie drużyny.
Playoffów? No to Thunderbolts AVC, to nie ma...
W finale oczywiście.
No tak, to nie ma niespodzianek raczej.
Czyli AVC i Thunderbolts.
I Thunderbolts, tak jest.
Okej, wielkie dzięki. Pominięci w drafcie na zakończenie drugiej edycji Master League. Kapitalny mecz w waszym wykonaniu Sokoły Łańcut. Jak się czujecie z tym zwycięstwem?
No, rewelacyjny mecz. Nie byliśmy faworytami, to tydzień temu mówiłem, po przegranej z Dzikami. Tym bardziej szkoda tamtego meczu, no ale poziom ligi generalnie podniósł się i co widać było dzisiaj, jak Dziki grały za VC, że AVC oczywiście miało przewagę, ale już to nie jest taka przewaga nad tymi drużynami, które są od nich słabsze, już nie jest aż tak wyraźna, aż tak dominująca. Także no bardzo się cieszymy, fantastyczny mecz, cały czas na styku. Tam Łańcut tymi trójkami nas karał co jakiś czas, ale pod koszem no to mieliśmy dwóch dzisiaj graczy, którzy wrzucali praktycznie wszystko, także super.
Okej, jest pomysł na... Okej, teraz mam dla ciebie losowanie. Wybierz cyfrę od 1 do 6, to będą dwa pytania z tej puli.
5.
I 5 i 3.
3.
No to lecimy od trzeciego. Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w trzecim sezonie Master League?
Cheerleaderki, rzecz jasna. Prawda? No nie wiem, dlaczego nie ma jakiejś takiej, prawda, grupy występującej. To jest,
Bardzo świetny pomysł, bardzo fajna sugestia. I piąte, co chcesz powiedzieć widzom Master League, którzy przychodzą na mecze i oglądają nas na YouTubie, Facebooku i Instagramie?
<laughs> że jest super sprawa widzieć, jak grają, nie wiem, mężowie, ojcowie, prawda, jak przychodzą rodziny na te mecze. W ogóle wytworzyła się taka bardzo dobra kultura wokół tej koszykówki. No i wiadomo, na meczach są różne emocje, różne rzeczy się dzieją, ale potem po meczu emocje opadają, jest spokój. Można potem na YouTubie sobie ten mecz zobaczyć jeszcze raz, posprawdzać, policzyć straty, punkty, no tylko i wyłącznie same plusy tego.
Sokół Łańcut, gratulacje, byłeś najbliższy odpowiedzi za quiz od naszego partnera, czyli Spaldinga, oto nagroda.
Kończymy rundę zasadniczą drugiej edycji Master League i już są zapowiedziane zmiany. W trzeciej edycji prawdopodobnie dojdzie do podziału. Będziemy mieć dwie ligi, ponieważ będzie więcej drużyn, prawdopodobnie 16, więc po 8 drużyn w pierwszej jakby lidze rozgrywkowej i 8 w niższej w drugiej, gdzie w pierwszej będzie walka o utrzymanie i oczywiście awans do playoffów, a w drugiej, mimo tego, że niektórym może się powinąć noga, to będą mieć szansę awansu do tej wyższej. Jak wam się podoba takie rozwiązanie?
No nie wiem, no, na ten moment jak przy formacie 12-drużynowym, no teoretycznie każdy może wygrać z każdym. Są takie drużyny jak AVC, którzy tu gdzieś tą halę mają obcykaną i gdzieś tam zawsze, jeśli grają mecz, no to zawsze ta liga tak trochę z nimi jest. Mam wrażenie, że oni tu czują się jak u siebie w domu i im to nie przeszkadza, ale tak generalnie poza tym to wszystkie drużyny mogą tak naprawdę wygrać z każdym, co pokazuje ta liga i to jest kwestia tego, w ile osób, że tak powiem, się zbiorą drużyny. Są drużyny, które grają w 6, 7, tak jak my zazwyczaj, a są drużyny takie jak dzisiaj Stobierna, która gra w 12 osób i gdzieś tam może nie tyle zabiega fizycznie, co gdzieś tam nawet przy spadkach z faulem są w stanie sobie gdzieś tam radzić mimo wszystko.
Dzisiaj przygotowałem dla was 6 losowych pytań, od 1 do 6, wybierz 2.
2 i 4.
Okej, drugie. Który z zawodników zwrócił twoją uwagę w drugiej edycji Master League i dlaczego?
<clears throat> Jako iż nie graliśmy tak naprawdę w pierwszej i też jakoś nie bardzo śledziliśmy te rozgrywki, to z drużyny AVC, nie pamiętam dokładnie imienia, nazwiska, ale tam najwięcej punktów bodajże rzuca w tym momencie. Ja nie mogę sobie przypomnieć nazwiska.
Masz na myśli może Krzyśka Banysia?
Tak, Krzysiek Banyś bardzo nas skarcił w meczu, kiedy z nimi graliśmy gdzieś tam bodajże w czwartej kolejce, po prostu każdy rzut gdzieś tam w pierwszej połowie wpadał, 30 punktów tak naprawdę w 20 minut, no jest się czym pochwalić, tak.
Czwarte, kogo przewidujesz w finale playoffów? Podaj dwie drużyny.
AVC i z PTG Sokół Łańsk.
Okej, dobra odpowiedź.
Dzięki.
Thunderbolts, gratulacje, jesteście drugim ćwierćfinalistą, także walczycie w playoffach o finał. Będą zmiany w trzeciej edycji Master League, o nim chcemy porozmawiać. Dołączy prawdopodobnie kolejne 4 drużyny, więc będzie was 16 ekip i będzie podział na dwie ligi. Pierwsza liga, ci najwyżej punktowani w drugiej edycji i druga połówka, no to ci z dolnej części tabeli. W pierwszej będziecie walczyć o utrzymanie, a w drugiej będzie walka o awans, bo będzie to możliwe później. Co myślicie o tym pomyśle?
Jest okej tak naprawdę. I tak liga poszła dość bardzo do przodu i te mecze są dość wyrównane. Aczkolwiek no fajnie, że będzie grało coś, nie? Przede wszystkim. To tak jakby zrobić między innymi ligami ten sam turniej, co z Czarkiem rozmawialiśmy i faktycznie jakby dwa zespoły wychodziły, bo przeważnie jest AVC tym pierwszym, więc drugi ten, to zawsze by było fajnie, żebyśmy się pobili jednak o to miejsce. I Nie, super pomysł ogólnie.
Mamy przygotowane 6 losowych pytań dla Was. One są ponumerowane od 1 do 6.
Dawaj, wariacie.
Dawaj dwie cyfry od 1 do 6.
3.
Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w trzeciej edycji Master League? Czego ci brakuje? Albo czy masz jakiś pomysł?
Nie mam pojęcia, okej, jest na razie, nie mam nic przeciwko, więc jest git.
I druga cyfra?
Niech będzie 4.
Kogo przewidujesz w finale playoffów? Podaj dwie drużyny.
<laughs> Nie wiem, AVC, nie wiem, może my jako Patole wyjdziemy, może Nowa Dęba. <laughs> Także stawiam albo na nas, albo na nich. Zobaczymy.
Okej, oby tak się stało.
<laughs> Dzięki.
Resovia Pępa 1 Rzeszów, niestety przegrana, ale nie martwcie się, gracie dalej, przechodzicie do ćwierćfinałów. Gratulacje. Trzecia edycja Master League już na jesieni, prawdopodobnie dołączy więcej zespołów i będzie wprowadzony nowy pomysł, czyli podział na dwie ligi, żeby trochę zrównoważyć szanse. Najsilniejsze zespoły trafią do wyższej ligi, słabsze niżej. Każda będzie walczyła o coś, pierwszej najwyższej o utrzymanie i walkę, wiadomo, w playoffach, a niższa o awans do tych rozgrywek. Co uważasz na temat tego pomysłu?
Według mnie to jest dobry pomysł. Właśnie słyszałem, że dużo drużyn ma dojść, moi znajomi nawet rówieśnicy idą. I według mnie to jest dobry pomysł, żeby podzielić właśnie na dwie dywizje. Będzie po prostu, nie będzie tak, że jakaś drużyna będzie odstawała i wiadomo, że jak z nią grają, to poziom będzie po prostu niższy. I myślę po prostu, że to jest dobre rozwiązanie.
Okej, mamy przygotowany dla Was 6 losowych pytań. Od 1 do 6. Wybierz dwie cyfry.
4, 3.
Okej, to lecimy z trzecim. Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w trzeciej edycji Master League?
Może dłuższy czas gry, te 8 minut nawet z zatrzymywanym czasem to jest więcej niż było, ale nadal trochę tak za mało, żeby tak się pomęczyć jeszcze. A poza tym to wszystko jest zrobione cacy, najlepiej jak się da.
I czwarte, kogo przewidujesz w finale playoffów? Podaj dwie drużyny.
To oczywiście my, no i pewnie AVC, musimy się na nich odbić w końcu.
Zalesie DNA, gratulacje awansu do ćwierćfinałów, jesteście już pewniakiem. A dzisiaj rozmawiamy o zmianie, która nastąpi w trzeciej edycji. Prawdopodobnie dołączą 4 zespoły, będzie was 16 i według pomysłu organizatorów będziecie podzieleni na dwie dywizje, na te najwyżej punktowane, czyli ta pierwsza i ta druga, te zespoły, które najmniej punktowały, żeby trochę zbalansować te szanse w rozgrywkach. Zarówno pierwsza i druga dywizja, czyli ligi, będą walczyć o utrzymanie albo o awans. I co uważacie jako Zalesie DNA? Czy to jest fajny pomysł? Jak on może zadziałać?
Pomysł jak najbardziej fajny, tak. Cieszymy się, że liga się rozwija i jest coraz więcej chętnych do gry. Bardzo fajnie, że rywalizacja będzie większa, będzie więcej meczyków, także pomysł jak najbardziej super.
No co więcej, no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, tak? Myślę, że okej.
Przygotowaliśmy dzisiaj dla Was 6 losowych pytań, które są schowane między cyframi 1, 6 i proszę wybierz sobie dwie.
3.
I?
6.
Super. No to lecimy trójkę. Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w trzeciej edycji Master League?
Dobre pytanie. Ja bym wrócił do tych highlightów, bo to była spoko opcja i żeby gdzieś tam wybierać może nie 10 akcji, a na jakieś tam 3 akcje czy 5 akcji. Może nie tylko akcje punktowe, ale też jakieś tam fajne bloki, fajne przechwyty, coś może w tym stylu.
Ciekawy pomysł, ciekawy. I szóste, kto jest dla Ciebie najlepszym organizatorem i dlaczego to jest Kamila z Czarkiem?
Dlaczego Kamila z Czarkiem? Super energia, bardzo fajnie, sympatyczni ludzie z pasją i z pomysłem i dlatego.
Resovia Pępa Druga Rzeszów. Niestety było blisko, żeby wygrać pierwszy mecz w drugiej edycji Master League, ale tak jak wspominaliśmy, za każdym razem widać u Was ten ogień, bardzo mocno się tli, jesteście coraz bardziej dotarci, stawiacie czoła naprawdę z doświadczonym chłopakom, o wiele masywniejszym, silniejszym, doświadczonym. Także trzymamy za Was kciuki w następnej edycji i płynnie przechodzimy właśnie do trzeciej edycji Master League, która zbliża się. Po wakacjach na jesień się zobaczymy ponownie. Organizatorzy wymyślili, że będzie podział na dwie ligi, dwie dywizje. Pierwsza dywizja to będą te najwyżej punktowane drużyny, druga analogicznie na odwrót, czyli te najniżej punktowane, żeby trochę zbilansować te siły, możliwości i jak uważacie, czy to jest dobry pomysł?
Myślę, że to jest dosyć dobry pomysł. Te słabsze drużyny, no, mniej może doświadczone, z mniej doświadczonymi zawodnikami będą miały szansę zmierzyć się jakby, no, w meczach z drużynami na swoim poziomie, tak? I nie będą miały jakichś dużych trudności z tymi drużynami już takimi, że powiem, zaawansowanymi, no nie?
Przygotowaliśmy dzisiaj 6 pytań losowych, więc ich na pewno nie znacie.
Dobra.
Zresztą jak zawsze, w większości nie znacie ich, ale tutaj jest element losowości. Jakbyś mógł, to wybierz między 1 a 6 dwie cyfry, gdzie schowane są te pytania i ja ci je zadam za chwilę.
Okej. Między 1 a 6, no to 2 i 4.
Okej, drugie pytanie. Który z zawodników zwrócił twoją uwagę podczas drugiej edycji Master League i dlaczego?
Myślę, że Krzysztof Banyś, ze względu na swoją ciekawą technikę rzucania rzutów osobistych, nie stoi tak jakby centralnie, tylko właśnie tak z boku i z tego co wiem, to Kobe Bryant tak kiedyś przez chwilę chyba też rzucał osobiste i myślę, że to zwróciło moją uwagę. No też dosyć dobrze gra tam, chyba ma MVP co tydzień chyba, czy coś takiego, więc no myślę, że Krzysztof Banyś.
I czwarte, kogo przewidujesz w finale playoffów? Wymień te dwie drużyny, które będą walczyć w finale ze sobą.
Myślę, że AVC i Pemperesowa jedynka.
Świetnie, dzięki. Alfa Team, oficjalnie możemy powiedzieć, że awansujecie do ćwierćfinałów drugiej edycji Master League.
Cześć. Mhm.
Jak słyszeliście, organizator Czarek przedstawił wam propozycję zmian, które nadejdą w trzeciej edycji, czyli podział na dwie ligi, na dwie dywizje, gdzie będzie bardziej zbilansowany poziom drużyn między sobą, gdzie w pierwszej będziecie się bić o utrzymanie, a w drugiej będzie walka o awans.
Mhm. Mhm.
Co myślicie na temat tego pomysłu i czy to będzie uatrakcyjni na pewno jakąś rozgrywkę z nowymi drużynami?
Mhm. Wiesz co, powiem tak. Ja myślę, że jeżeli będzie właśnie na tyle dużo chętnych drużyn, które, żeby faktycznie to tak rozbudować, żeby było, bo teraz jest 12, 11 drużyn, jeśli się nie mylę?
12 i docelowo ma być 16, czyli po 8 na każdą ligę.
A, po 8. No to okej, to brzmi dobrze, sensownie. Myślę, że fajny pomysł, urozmaicenie właśnie z tym utrzymaniem i z awansem do wyższej ligi. Tylko teraz pytanie właśnie, jak stwierdzić, która drużyna jest lepsza, żeby była w tej wyższej lidze. Zakładam, żeby to było coś takiego, że z aktualnej ligi teraz byłyby w tej wyższej i nowe są w niższej i one mają szansę awansować, a gorsze by spadły, tak?
Prawdopodobnie tak to będzie rozwiązane, ale to jeszcze to nie jest oficjalne na pewno stanowisko.
Okej. Mhm. No, brzmi ciekawie. Na pewno nie mogę powiedzieć, że to zły pomysł. Musimy zobaczyć, co z tego wyjdzie. Mi się podoba osobiście. Nie wiem, jak reszta drużyny, ale według mnie im więcej drużyn, im więcej ludzi w lidze, no to tym lepiej, bo większy rozgłos, pewnie no też więcej osób się dowie o lidze, właśnie może nowe twarze jakieś, albo może jakieś starsze ekipy, które się nie załapały do tej ligi. Także no jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Mamy też 6 losowych pytań dzisiaj. Proszę wylosować sobie dwa, od 1 do 6.
To poproszę 5 i 1.
Dobra, piąte. Co chcesz powiedzieć widzom Master League, którzy przychodzą na mecze i oglądają nas na YouTubie, Facebooku i Instagramie?
To po pierwsze dziękuję Zuzi, mojej dziewczynie, która przychodzi na każdy mecz, ogląda wszystkie wywiady. Jest to bardzo fajne takie uczucie wsparcia od jakiejś bliskiej osoby. Co do reszty kibiców, też to jest na pewno bardzo fajne, szczególnie jak przyjdą na mecz, słyszy się hałas, ten doping, to daje kopa energii. Też jak się słyszy od przeciwników, to czuć tą taką adrenalinę, rywalizację, także jest to bardzo fajna rzecz.
Okej, i pierwsze, jak oceniasz drugi sezon Master League? Z perspektywy takiej waszej, jako Alfa Team i jako zawodnika indywidualnie.
Mhm. Ogólnie Bardzo mi się podoba, jest to też, no jesteśmy nową drużyną, kompletna składanka, mało kto się z nami grał, są trzy osoby, które razem grały. Teraz się trochę jakby inaczej, po prostu dobraliśmy kilka osób. Jest to także już się znamy z Uniwersytetu Rzeszowskiego i w tym meczu myślę, że już było widać, że było trochę lepiej. Się tak, no na początku było ciężko, ale się potem dotarliśmy i poszło. Gra mi się bardzo fajnie, fajnie, że są właśnie transmisje na żywo. Na przykład ostatnie, no nie ostatnie, ale parę meczy wcześniej no się męczyłem przez długi czas z kontuzją, także nie przychodziłem, mogłem sobie w domu usiąść, poglądać, pokibicować chłopakom. Także transmisje mi się bardzo podobają. Jedyne co prawda domyślam się, że to jest ciężkie do zrealizowania, dźwięk mógłby być lepszy, bo jest ta kamera bardzo daleko i żeby złapała całe boisko i zakładam, że przez to właśnie ten hałas się tak niesie i to no, jest ta jakość taka no, do dopracowania, nazwijmy to. Ale poza tym jest super, bardzo mi się podoba, sędziowie fajnie, że to są związkowi sędziowie, a nie ktoś z przypadku. No tak jak mówię, ogólnie dla mnie na plus, oby tak dalej.
Sezon można zaliczyć do?
Udanych, oby tak dalej.
Super, dzięki wielkie. Last Shots, no tak wymęczyliście, ale super końcówka, gratulacje zwycięstwa z waszymi kolegami, z którymi często robicie w tygodniu takie sparingi ala derbowe. <laughs>
No dokładnie zapowiadałem, że mecz będzie wyglądał tak jak nie inaczej. Znowu byli blisko, znowu cała sala, że tak powiem, chciała odlecieć tymi emocjami, nerwami.
Tak jest.
No i znowu udało nam się to przeciągnąć na naszą korzyść. Jeszcze muszą troszkę potrenować, bardziej muszą popracować na tygodniu.
Tak, zwłaszcza nad pożeraniem przeciwnika.
Ale jesteśmy otwarci na te kolejne wyzwania.
Kończymy drugą edycję Master League. Zostały nam tylko ćwierćfinały, półfinał, no i finał. A są plany wobec trzeciej edycji Master League, czyli podział na dwie ligi, na dwie dywizje. Najwyższa liga, no to tam bezpośrednio wszyscy walczą o awans i o utrzymanie jednocześnie. Zaś druga liga to będą te mniej punktujące zespoły, które będą walczyć w barażach o właśnie awans do tej najwyższej ligi. Twoim zdaniem, jak myślisz, czy to jest fajny pomysł, żeby zbilansować właśnie umiejętnościami te drużyny i wprowadzić taką wagę tych rozgrywek?
No, bardzo dobry pomysł. Mam nadzieję, że uda się zebrać potem po 7-8 zespołów do każdej dywizji. Mecze naprawdę będą bardziej wyrównane i poszczególne drużyny będą mieć z tego więcej frajdy, nie będzie jakichś takich wielkich dysproporcji między zespołami, a z drugiej strony Każdy mecz będzie ważny, bo to jest utrzymanie, walka o awans, tak więc myślę, że to dobry pomysł, byleby tylko liczba drużyn dopisała.
Mamy przygotowane 6 losowych pytań. Kryją się one pod cyframi od 1 do 6. Proszę, wybierz dwie cyfry.
3 i 5.
Tak? 3 i 5. Okej. 3. Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w kolejnej edycji Master League?
No mam nadzieję, że skoro mecze są nagrywane, fajnie jakby się udawało wyciągać jakieś takie, może nie top 10, bo to organizatorzy by chyba musieli ileś godzin spędzić, ale jakieś top 3, tak żeby jeszcze pokazać, że tutaj mimo, że jesteśmy w większości amatorami, tudzież osobami bliżej 40, to jeszcze czasem coś fajnego uda się zagrać i są emocje.
Okej, i piątka. Co chcesz powiedzieć widzom Master League, którzy nas obserwują na YouTubie, na Facebooku i Instagramie, oglądają nasze live'y i nasze materiały?
Myślę, że jest to też dla nich taka sama frajda jak dla nas tutaj na boisku. Im więcej was tutaj przyjdzie, tym będzie głośniej. Wiemy, że Rosfir ma swoją atmosferę i swój zapach, ale z tym da się żyć, a na sali jest fajnie, nam się też lepiej gra, jak jest głośno i wrzawo na trybunach.
Żarłacze, no niestety nie udało się w ostatniej kwarcie wygrać tego zwycięstwa, mimo że prowadziliście. Niemniej wielkie brawa za tą determinację, naprawdę tam kąsaliście ich równo, równo. Kończy się druga edycja Master League, zbliża się trzecia na jesień i szykują się zmiany. Mają być wprowadzone dwie dywizje, dwie ligi, żeby zbilansować trochę poziomem drużyny, a i żeby każdy mecz nabrał takiej wagi. Jedni będą walczyć o utrzymanie, inni o awans. Co sądzicie o takim rozwiązaniu?
No właśnie, dziś udało nam się zagrać mecz, niestety przegrać. Przerwaliśmy naszą pasę 4 zwycięstw w pogoni za wyższą lokatą do playoffów. No nic, znowu trafimy na WBR AVC. Ktoś ich musi w końcu pokonać. Dobra, lecimy dalej. A co do tego nowego zestawienia dwóch lig, czy tam dwóch dywizji, no myślę, że będzie ciekawiej. Będzie ciekawiej. Mam nadzieję, że się zgłosi na tyle drużyn, żeby to udało się jakoś skrzętnie tak zorganizować, żeby każdy był zadowolony. Myślę, że poziomami też nie będzie już takich może wyników, różnicy 60 punktów między, że się poziom trochę wyrówna, bo faktycznie niektórzy koledzy z dobrą przeszłością koszykarską tutaj niespełnieni, <laughs> może tam w jakichś ligach grają w tej lidze amatorskiej i bardzo dobrze im idzie i z takimi chłopakami właśnie typowo amatorskimi kręcą te wyniki, te ewale, te punkty. No to jak będą mieć troszkę taki równiejszy poziom, może to troszkę będzie tak bardziej wyrównane. A i ci, co będą grali w tej mniejszej, niższej dywizji, będą mieli większe jakieś takie ambicje, jakąś taką motywację, żeby przychodzić i się bić tutaj między sobą, bo co to jest za przyjemność przyjść i dostać 60 co drugi tydzień, czy tam co tydzień.
Mamy 6 losowych pytań, schowane są pod cyframi od 1 do 6. Wybierz proszę 2.
3.
Trójeczka. Jakie nowości chciałbyś zobaczyć w następnej edycji Master League?
Czy liderki? Nie było dzisiaj jeszcze? No to tak.
Z ketchupem czy z musztardą? Tak. I druga cyfra?
6.
Kto jest najlepszym organizatorem i dlaczego jest to Czarek i Kamila?
Czarek i Kamila, no, poza tym, że dobrze organizują zawody, bardzo dobrze wyglądają, są obecni, widać, że ich to interesuje, dbają o to jak o dobry interes, także to mi się podoba.